Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku poświęconym rozszerzeniu do Wiedźmina trzy Krew i Wino. Czeka nas pojedynek z Szarlejem, ale zanim zaczniemy wymachiwać mieczem, pozwolicie, że go naprawię. Po ostatnich walkach troszeczkę się popsuł. Przejdźmy do bestiariusza i sprawdźmy, jakie ma słabe strony ten Szarlej. W reliktach poszukamy, będzie? Jest Szarlej, dobra. Wrażliwy na samą petardę, olej przeciw reliktom i znak art. Okej. To już dowiedzieliśmy się. O, mało mnie nie przejechał. Co to w ogóle za potwór jest, który rzuca tu jakimiś odłamkami kamieni. Tutaj się turla. No ja rozumiem, że jest Euro dwa tysiące szesnaście. O dobra, jest okazja, aby go troszeczkę przytrzasnąć. Dobra, dosyć duże ma obrażenia. Jedna trzecia paska zeszła, dobra.
I rusza wnet na potworę.
Czyli tutaj wychodzi na to, że trzeba go jakoś tutaj zwabić, unik wykonać.
Ważone są losy potwora na
Jak się przewróci, w tym dopiero momencie go atakować.
Szarleja życie ucieka.
Wcześniej on tutaj ma dosyć gruby pancerz i ciężko, no właśnie, ciężko go tutaj trzasnąć.
Jak iskra w kominku, kiedy jutrzenka wieje, tak
Dobra, wycofajmy się na chwilę.
a my tracimy.
Unik. O, i teraz jest okazja, żeby go dalej atakować. Mhm, dobra, no i tutaj kolejny pasek, dosyć sporo mu zeszło.
Tak się jak
Okej, myślę, że jeszcze ze dwa uderzenia, może trzy i będzie po zabawie. Ale uważajmy, bo dosyć szy-, szybki jest ten. Co on robi? Zakopał się w piasku. Co, co on w ogóle zamierza?
Tak wiedźmin mamił Szarleja, a potem nagle
Dobra, odsuńmy się, bo widzę, że tutaj jakaś jest akcja konkretna. Uważajmy na te kamienie, które on, którymi on rzuca.
Ryk się rozległ Szarleja,
Podejdźmy teraz może bliżej, może się go uda uderzyć. No i jeszcze tutaj zobaczymy tą petardę samą, czy to w ogóle cokolwiek daje. No tak, miałem zamiar oślepić tego potwora, ale chyba oślepiłem tylko siebie. Powiem wam, że ten potwór jest najbardziej wymagający spośród tych, e, z którymi mieliśmy do tej pory do czynienia. No ale może nie będzie tak źle. On cały czas ma te efekty krwawienia. Dobra, zaraz może się uda. No, ucieka, tak? Dobra, jeszcze raz. Unik. Okej.
Przewrócił się, dobra, teraz mamy okazję, żeby go wykończyć. Jedno duże uderzenie, drugie. No i okej, udało się. No, ciężko było, powiem wam. Najbardziej wymagający przeciwnik do tej pory. No i zobaczmy, co się będzie dalej działo. Punktów doświadczenia dwieście siedemdziesiąt, ładnie, bestia tutaj się położyła.
Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, pokonał Szarleja! Spójrzcie, jak z bestii uchodzi życie!
No coś Geralt niepocieszony.
Mistrzu Geralcie, czyń swoją powinność. Dokończ dzieła!
No to cóż, dobijemy tego, że Szarleja, żeby się nie męczył.
Niech się nie męczy.
<laughs> Haha, no właśnie, widzę, że Geralt jest ze mną zgodny.
Potwór zabity!
Ostro go potraktował.
Walka skończona! Cześć i chwała zwycięzcom!
A co się dzieje z tym kmiotkiem, który tam stracił przytomność? O, leży. Poobijany.
Guillaume?
Mało brakło, a chłopak byłby martwy.
Tak, bo to się nie porywa z motyką na słońce.
Nic nie jest. Vivien?
Uśmiechnij się, jak przystało na bohatera, i milcz, bo ledwie mówisz. Właśnie tu idzie.
A gdzie księżna?
Geralt, muszę z tobą pomówić. Vivien.
Co Vivien?
Później porozmawiacie. W lazarecie.
Co on w ogóle ode mnie chce?
Geralt, to było wspaniałe, oszałamiające.
No ba!
Wasza miłość.
Mieliśmy znakomity pomysł, żeby po ciebie posłać. W istocie jesteśmy niezmiernie zadowoleni i bardzo, bardzo wam radzi.
Jestem zaiste zaszczycony.
<laughs> Coś mu ta kwiecista mowa za bardzo nie wychodzi.
Zajmijcie się naszym młodym bohaterem raz, raz. My porywamy Geralta na rozmowę.
Na rozmowę? Aha.
Długo czekaliśmy na twoje przybycie. Już traciliśmy nadzieję. A tu takie wejście.
Weź się smoka.
Wasza miłość, Szarlej jest bardzo niebezpiecznym stworzeniem. Nawet dla rycerza w pełnej zbroi.
Nonsens. W Toussaint rycerze od zawsze szukali chwały w walce z bestiami. I on zyskał kilka sińców i blizn w zamian za wieczną chwałę pogromcy potwora.
A co z publicznością? Gdyby Szarlej przedarł się na trybuny, doszłoby do masakry.
Geralt, mimo że doceniamy twoją niespodziewaną interwencję na arenie, przypominamy, że zostałeś wynajęty i jak się niebawem okaże, hojnie opłacony w związku ze zgoła innym zadaniem.
Wasza miłość, chciałbym porozmawiać o moim zleceniu.
Oczywiście, ale nie tutaj.
No a gdzie?
Potrzebny nam będzie Damien, który prowadził śledztwo do twojego przybycia. Tylko gdzie on może być? Chodź, poszukamy go.
No, ta księżna niezła szprycha. No tutaj Szarlej sobie leży, martwy. No zobaczmy, co to się wydarzy.
Powiedz nam, czy przybyłeś sam, czy w towarzystwie wicehrabiego Juliana?
Kogo?
Chciałaś się widzieć z Jaskrem, wasza miłość?
Ktoś tu się pyta o Jaskra?
Nie, to znaczy tak. Tylko po to, żeby mu powiedzieć, że żałujemy. Tak głęboko żałujemy uchylenia wydanego na niego wyroku śmierci.
Uuu, ostro. Chyba musiał nieźle namieszać.
Gdybyśmy tylko mogli cofnąć czas, dopilnowalibyśmy, żeby zgnił w wieży, żeby go powieszono, ścięto i łamano kołem.
Ulala. Ciekawe, czy tą księżną obracał. <laughs> Ale znając Jaskra, to całkiem prawdopodobne.
A oto człowiek, który osobiście powiódłby go na szafot. Kapitan mojej gwardii, Damien de la Tour.
Jakie spojrzenie.
Wasza miłość, Wiedźminie.
Witaj. Przykro mi to mówić, ale żołnierze, którzy zajmowali się ciałem ostatniej ofiary...
Wiem już o wszystkim. To stworzenie w piwnicy Corvo Bianco. Czy to była bestia?
Nie, to była Bruxa, taki rodzaj wampira. Była związana z bestią.
Skąd pewność?
Uważnie przeanalizowałem ślady na brzegu rzeki i w Corvo Bianco.
Próbujesz insynuować, że śledztwo było dotąd prowadzone niestarannie?
Geralt nic takiego nie powiedział. Nie przerywajmy mu.
No właśnie, nie przerywajcie.
Oglądałem ciało ostatniej ofiary i znalazłem coś, co muszę zbadać. Będę potrzebował do tego spokojnego miejsca, a być może pomocy alchemika lub czarodzieja.
Prócz tego chciałem porozmawiać o poprzednich ofiarach. Jak rozumiem, z panem de la Tour.
Po pierwsze, nie musisz mnie tytułować. Po drugie, powinieneś wiedzieć, że byłem przeciwny ściąganiu cię tutaj. Słyszałem o tobie. I wiem, że twoje przybycie zawsze oznacza kłopoty.
No co ty nie powiesz?
Ale tu mamy dosyć kłopotów i bez ciebie. Poradzilibyśmy sobie z bestią sami. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości.
No skromny to on jest. W cudzysłowie.
Damien, dyskusja na temat zatrudniania Wiedźmina jest już zamknięta. Definitywnie. Ale skoro poruszyłeś ten temat, porozmawiajmy o wynagrodzeniu Geralta.
No właśnie, ile mi jesteście w stanie zapłacić?
Powiedz, czy prawdą jest, jak mówią legendy, że Wiedźmini zwyczajowo żądają tego, co w domu zastaniesz, a czego się nie spodziewasz?
Hmm, podchwytliwe pytanie. No ale wybierzmy trzecią odpowiedź.
To nie do końca prawda, wasza miłość. Prawo niespodzianki stosuje się bardzo rzadko. Zazwyczaj przyjmujemy zapłatę w złocie.
Trochę szkoda, bo to prawo brzmi bardzo ładnie. Z drugiej strony, po powrocie do pałacu zastalibyśmy pewnie zniecierpliwionych petentów albo wzornik z tkaninami do sukni. Nie miałbyś pożytku z niespodzianek, które są naszym udziałem. Z tej przyczyny postanowiliśmy nagrodzić cię aktem własności winnicy Corvo Bianco oraz sumą pieniędzy, którą bez wątpienia uznasz za wystarczającą.
O, jak miło.
Właścicielem winnicy jesteś od teraz.
Dajecie mi winnicę?
W trakcie łowów przyda ci się kwatera, jednak pieniądze dostaniesz dopiero, gdy wytropisz bestię.
Na własność? Mhm. No dobra, spoko, wytropimy.
To piękny gest, wasza miłość. Ale czy Corvo Bianco nie jest aby tymczasową kostnicą?
<laughs>
Doprawdy? No nie. Znów bałagan w kancelarii. Dosłownie na jeden moment nie możemy spuścić ich z oczu.
Bałagan jak w polskich urzędach.
Ale zdaje nam się, że dla Wiedźmina to nie kłopot. Co więcej, nic nie buduje marki wina lepiej niż ponura legenda.
Dziękuję, wasza miłość. Zlecenie oczywiście przyjmuję, ale jak wspomniałem wcześniej, będę potrzebował informacji od Damiena.
Zobaczmy, co nam opowie o pierwszej ofierze.
Jak to się zaczęło? Kim była pierwsza ofiara?
Najpierw zginął Crespi. Kiedyś zwycięstwa w turniejach przyniosły mu sławę, ale potem zestarzał się. Zawiesił miecz na kołku i zajął się produkcją wina.
Crespi nie był lubiany przez winiarzy. W interesach uchodził za bezwzględnego i ponoć oszukiwał. Poprosił nas o dyspensę od wszelkich dworskich uroczystości, której jednakowoż nie udzieliliśmy, bo kto raz złoży śluby rycerskie, rycerzem zostaje na zawsze.
Jak zginął? Gdzie znaleziono ciało?
To właśnie było niezwykłe, bo siedział przy wieczerzy i nagle któryś z biesiadników zauważył, że go nie ma. Godzinę później patrol Straży Miejskiej znalazł go na klęczkach opartego o miejski pręgierz. Na szyi miał zawieszony swój miecz. Umarł od ran zadanych z wielką siłą. Pazurami, nie bronią.
Zginął gwałtowną śmiercią, ale ciało spoczywało na klęczkach. To znaczy, że ktoś się tak ułożył.
Tak to wyglądało.
Dobra, co powiesz na temat drugiej ofiary?
Jak wyglądało drugie zabójstwo?
Wszyscy wiedzą, że w tym mieście jest kilka miejsc, do których po zmroku nie zapuszcza się nikt rozsądny. To właśnie w jednym z nich znaleziono ciało Ramona Dulac. Po pierwszym zabójstwie na Beauclair padł blady strach. Mieszkańcy stali się czujni, nie zapuszczali się w miasto. W rezultacie wieść o drugiej ofierze przyniosła nam grupa, jakby to powiedzieć, zatroskanych miejscowych rzezimieszków.
Nawet zbiry boją się bestii? To o czym świadczy? Rozumiem, że wykluczyłeś śmierć z rąk bandytów.
Za kogo ty mnie masz? Ramon Dulac z pewnością zginął od pazurów. Rana była głęboka i czysta.
Znaleziono go w rynsztoku, ubranego w koszulę nocną i szlafmycę. Pod głową miał poduszkę, a zamiast miecza szkandele do ogrzewania pościeli. Ramon Dulac, rycerz, który kilkanaście lat temu był doradcą naszego książęcego ojca.
Kolejny rycerz, tak? No muszę przyznać, że ten seryjny morderca, zwany bestią, ma dosyć specyficzne poczucie humoru.
Ktoś zadał sobie sporo trudu, żeby go ośmieszyć. Może jednak chodziło o zemstę.
Nie wykluczyłbym tego. Dulac prowadził szemrane interesy ze świadkiem przestępczym.
O.
Ale nigdy nie zdobyłem twardych dowodów przeciw niemu.
Czyli dwie pierwsze ofiary były rycerzami, którzy lata świetności mieli za sobą.
Czyli wychodzi na to, że bestia atakuje rycerzy.
To samo można powiedzieć o trzecim zabitym.
Tylko dlaczego?
Pan Delacroix zwykł mawiać, że nowe czasy stawiają przed rycerzami nowe wyzwania, a przedsiębiorczość jest szóstą rycerską cnotą.
Dorobił się na handlu zbożem. Palmerin nazywał go nawet Delali czy Krupą.
Znalazłem przy ciele woreczek z monetami. Floreny z różnych czasów i różnych prowincji cesarstwa.
Delacroix lubił pieniądze, ale nie miałby cierpliwości do numizmatyki.
Podobieństw między ofiarami jest więcej. Wszystkie ciała znajdowano w dziwnych miejscach i okolicznościach. Tak jakby morderca chciał coś przez to powiedzieć.
Przeraża nas pogarda, z jaką potraktowano ludzi honoru. Do Kroćset. Oni byli rycerzami Toussaint.
Może właśnie w tym rzecz. Z tego, co usłyszałem, wynika, że żaden z nich nie był wzorem cnót. Może na to zwraca uwagę bestia.
Każdy z zabitych był rycerzem i przysięgał wierność pięciu cnotom, nawet jeśli
Jakim cnotom ślubują wierność rycerze Toussaint?
honorowi, mądrości, hojności, waleczności i współczuciu.
Dlaczego pięć cnót jest tak ważnych dla rycerza?
Dziwne pytanie.
Wasza miłość wybaczy, jestem cudzoziemcem, który próbuje zrozumieć obce obyczaje.
Wybaczamy i wyjaśniamy. Wedle legendy cnoty do naśladowania wskazała rycerzom pani Jeziora. A jak było naprawdę, nie pamięta już nikt. W Toussaint wierzymy, że człowiek niskiego urodzenia winien być prostoduszny i posłuszny. Natomiast od rycerzy wymaga się więcej. Mają być zarazem żołnierzami i dworakami, panami i sługami. Dlatego potrzebują wyraźnych wskazówek moralnych. I dlatego pasowanie na rycerza to zaślubiny honoru, mądrości, hojności, waleczności i współczucia.
Aha, no to dzięki za wyjaśnienie.
Może bestia rzeczywiście piętnuje upadek obyczajów. Każda ofiara została upokorzona, tak jakby morderca chciał wskazać brak cnoty rycerskiej.
Wiecie co, to mi przypomina film siedem, gdzie policjanci starali się złapać seryjnego mordercę, który wybierał swoje ofiary według klucza, a tym kluczem było siedem grzechów głównych, które popełniali.
Zamiast honoru pręgierz. Zamiast mądrości śmieszność. Zamiast hojności mieszek złota w gardle. Niby się zgadza, ale nie pasuje idealnie.
Tu jest bardzo podobnie.
Coś w tym jednak jest. Skoro całe miasto zgodnie powtarza tę interpretację, jeśli idziemy dobrym śladem, to kolejne morderstwo również będzie pokazowe i napiętnuje przeciwieństwo czwartej cnoty. Można też założyć, że znów zginie stary rycerz.
Zastanówmy się. Wszyscy rycerze przebywają albo na błoniach turniejowych, albo w pałacowych ogrodach, gdzie odbędzie się doroczne polowanie na zająca. Słyszałeś o tym zwyczaju?
Milton coś wspominał. Z nieznanych mi przyczyn cieszył się na występ w kostiumie zająca.
Coś mi się wydaje, że Milton może być kolejną ofiarą.
Zaraz. Niecodzienne okoliczności. Rycerz w sile wieku. Tchórzostwo.
Tchórzliwy jak zając. Czy to możliwe, że następną ofiarą ma być Milton de Peyrac-Peyran?
No właśnie.
Przecież Milton znał Delacroix. Mówił mi o tym nad rzeką.
Damien, jak mogliśmy to przeoczyć? Przed laty de Peyrac-Peyran, Crespi, Delacroix, Dulac, wszyscy czterej tworzyli drużynę rycerską.
Tworzyli drużynę?
Przyjaźnili się. Byli zaufanymi ludźmi naszego książęcego ojca i wiele razy widzieliśmy, jak ten powierza im szczególnie delikatne zadania. Potem ich drogi się rozeszły.
Nie może być mowy o przypadku. To kluczowy trop do rozwiązania zagadki bestii.
No to trzeba znaleźć Miltona w takim razie.
Wasza miłość, trzeba jak najszybciej dotrzeć do Miltona.
Sęk w tym, że zabawa w ogrodzie zacznie się lada chwila, a on siedzi gdzieś w ukryciu jako zając i czeka, aż znajdą go podchmieleni dworzanie. Nikt nie wie, jakie miejsce wybrał sobie na kryjówkę.
W takim razie każę natychmiast przerwać grę.
Przede wszystkim zachowajmy spokój. Damien, każ przeszukać ogrody. Tylko dyskretnie. I pod żadnym pozorem nie przerywaj zabawy. Wybuch paniki może skłonić bestię do szybszego ataku.
No to nieźle. Niezły psychol z tej bestii.
A ty, Wiedźminie, za mną. To moje ogrody i mój rycerz. Nie pozwolę na żadne morderstwo. Nie pod moim pałacem. Konie! Sprowadźcie nam konie!
Dawać konie. Ups.
Wasza miłość.
Co ona robi? Fatałaszki ściąga. <laughs> Geralt, jaka mina.
Co jest? Już ja ci...
Mm.
Księżna pani, ja...
Masz, tylko nie pobudź.
Niezły tyłeczek.
Naprzód!
Ejże! To jedwab, uważaj!
<laughs> Tak, jak mu wyrwała.
Oddawaj!
Koleś myślał, że sobie weźmie na pamiątkę albo sprzeda, a to taki klops. Dobra, jedziemy na koniach szukać Miltona, któremu grozi niebezpieczeństwo. No i co dalej?
Szybciej, Geralt!
Wasza miłość świetnie radzi sobie w siodle.
Spinaj konia!
Czyli co, musimy się szybko konno dostać do ogrodów pałacowych. No nieźle wymiata ta księżna na tym koniku, nie mogę jej dogonić. Mimo że szybko jadę.
Z drogi! Z drogi powiedziałam! To tutaj. Zaraz za rogiem.
Dobra, jesteśmy tutaj.
Pośpieszmy się.
Prawie że na miejscu. No gdzie jesteś?
Musimy zejść niżej.
Prowadź.
Tam, gdzie trwa zabawa. Uczestnicy szukają rogu jednorożca, złotej rybki i jaja Feniksa.
No ale ciekawa zabawa.
Dzięki nim dowiedzą się, gdzie ukrył się zając, czyli Milton.
My też musimy ich szukać.
Nie mamy innego wyjścia, ale czas nagli, więc złamiemy reguły. Chodź, tędy będzie szybciej.
Tak, jak się spojrzała. <laughs> Geralta za rękę trzyma, biegną razem. Hmm, coś to podejrzane.
Pokażę ci, gdzie odbywają się łowy. A potem się rozdzielimy.
No dobra, może tak być.
Ty zdobędziesz róg jednorożca i złotą rybkę. A ja jajo Feniksa. Tak będzie najszybciej.
Mówisz? Hmm, co wybierzemy?
A jak łowi się jednorożca?
Jest bardzo płochliwy, ale na pewno coś wymyślisz, żeby go zwabić.
To ja na pewno.
Biega o tam, spójrz.
Złota rybka? A jak mam niby ją złowić?
Jak ja wędki nie mam.
No nie patrz tak na mnie, przecież nie jest prawdziwa.
<laughs>
Spójrz w kierunku wody. Widzisz światła? Uczestnicy próbują złowić rybkę z łodzi, ale ty po prostu zanurkujesz i znajdziesz ją pod wodą.
Robi się.
W Złotej Rybce i w rogu znajdują się przedmioty, które pozwolą nam znaleźć Miltona. Gdy je zdobędziesz, znajdź mnie wśród poszukiwaczy jaja Feniksa. Wszystko jasne?
Chyba.
No to bierzemy się do roboty.
Okej, ludziska, na tym zakończymy nasze potyczki. Zapraszam do oglądania kolejnych gameplayów. Pozdrawiam Was i do następnego razu.